羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い青いあの空。
Stomatek, słucham?
Dzień dobry, proszę pani, do dentysty się dodzwoniłam.
Tak.
Proszę pani, bo tata, tata spał dzisiaj cały dzień, wstał i mu trzy zęby wypadły. I my chcemy zadzwonić, żeby tata przyjechał z tymi zębami.
Mm, na dwudziestą, zaraz tutaj zobaczymy, na dwudziestą drugą dzisiaj.
O, tak, tak szybko?
Na dwudziestą drugą, to jest dziesiąta, tak? A masz tam tatę pod ręką albo mamę?
My mamy, my mamy dwadzieścia trzy kilometry do was. My nie zdążymy.
No, no to na jutro jedynie, bo my zamykamy o dwudziestej trzeciej, wiesz, to nie zdążycie dojechać.
Ale, a, ale, ale tata się boi, że będzie miał szufladę w gębie.
No to musi y, zadzwonić do innego stomatologa. Jest całodobowy na Głogowskiej.
Nie, nie, <laughs> nie, dzisiaj.
No dzisiaj to już będziemy mieć zamknięte, wiesz, nie zdążycie dojechać.
No pani kochana, zdążymy.
No nie zdążycie, jak macie dwadzieścia trzy kilometry czy cztery. Ja mogę zapisać na dwudziestą drugą, jak nie zdążycie, no to...
E, na dwudziestą drugą dziesięć.
No to niech będzie dziesięć więcej, nie, bo jest następny pacjent potem.
A co zrobicie dla ojca?
Yy, słuchaj, podaj mi mamę albo tatę, bo ja muszę rozmawiać z kimś dorosłym.
A, ale, ale,
Jeżeli nie porozmawiam, to nie zapisuję.
ale, ale tata nie, pani taty nie zrozumie, on nie ma zębów.
No to mamę.
Mamy nie ma w domu.
A ktoś dorosły.
Tata bez zębów.
No to podaj mi tatę.
Bez zębów?
No, no to co, że bez zębów, to nie może mówić?
No bo pani go nie zrozumie, ja nie wiem, co on gada do mnie, pani tym bardziej.
Jakieś dziecko dzwoni, chce ojca zamówić, któremu... Chce ojca umówić, któremu jakieś tam zęby wypadły. No ale to jest dzieciak. Ja mówię dwudziesta druga, jak później to już nie zdążymy, bo na dwudziestą drugą trzydzieści jest pacjent.
Czemu,
No, no.
czemu, czemu pani, czemu pani mnie obgaduje? Że pani
Ja rozmawiam z, z lekarzem.
nie.
Posłuchaj, imię, nazwisko podaj taty.
I pani mnie obgadywała przed chwilą.
Proszę pani.
Słuchaj, podaj imię, nazwisko, bo ja nie mam czasu, tak?
Ga
Albo dorosła osoba niech podejdzie do telefonu.
Gabrysia Bąk jestem.
A tacie, jak, na, jak tacie na imię?
Ja go dam.
Jeszcze raz?
Dam tatę. Tato, trzymaj.
No,
No halo, na dwudziestą drugą mogę pana zapisać.
nie zdążymy.
Bo na dwudziestą drugą trzydzieści jest następny pacjent, także my nie jesteśmy placówką całodobową.
Nie, nie, nie zdążymy na dwudziestą drugą.
No.
Dwudziesta druga piętnaście.
No to piętnaście, niech będzie. A imię, nazwisko pana?
Rafał?
Paweł?
Nie, Rafał?
Rafał?
Nie, Rafał?
No, nazwisko?
Bąk.
Bąk, tak?
Ale, ale, ja, ja nie wiem, czy my...
dwudziesta druga dwudziesta druga piętnaście czekamy. Potem jest następny pacjent i nie jesteście w stanie państwo być obsłużeni jak gdyby.
Nie, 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 pojebani, ja nie wiem, czy ja zdążę. Proszę pani,
No dwudziesta druga piętnaście to jest maks, potem jest następny pacjent i niestety to już nie będzie pan przyjęty, nie?
to nie, to my, to, to my,
Nie, to... Jak pan nie zdąży dojechać, to proponuję na jutrzejszy termin.
my nie zdążymy, my nie dzisiaj nie ma, nie mamy, nie ma,
No. No to na jutro.
proszę pani, nie, a ja mam trzy zęby w ręku.
No tak, ale ja mam następnego pacjenta, tak? Jest zapisany, no to nie mogę tak zrobić, że pana przyjąć, a tamtego pacjenta nie przyjąć, skoro jest zapisany. Albo proponuję jeszcze zadzwonić na Głogowską na całodobowy. Oni mają tam całą dobę. My do dwudziestej trzeciej i koniec dzisiaj.
Ole,
Albo na jutro mogę pana zapisać.
ole stinks. Proszę pani,
No, niech się pan jeszcze... Niech się pan zastanowi i zadzwoni tam sobie jeszcze.
Proszę pani, tata nie może mówić i, i, i co robimy z tym?
No to tata wie, co ma robić, także ja niech się zastanowi, może zadzwonić, mówię, albo na jutro zapiszemy, albo tata zadzwoni do innej placówki.
O kurde, ale jaja.
No bo nie zdążycie. No jaja.
Ale sztynks. To nie wiem, ale tato dałeś. Jak ty jesteś czort. Proszę pani.
Tak. Ja muszę kończyć, słuchaj, bo ja muszę iść do lekarza, wiesz?
No dobra.
Zastanówcie się i podejmijcie decyzję.
Dobra, to niech pani y, zdrowia życzę pani. Do widzenia.
Również do widzenia.
Pa, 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 pa.